Czy wiesz, że prosty codzienny nawyk może odmienić twoje zdrowie i samopoczucie? Cytryna, owoc, który jest w naszym zasięgu, ma moc wzmacniania odporności, poprawy trawienia, a nawet zapobiegania chorobom. Jednak wielu z nas popełnia błędy podczas jej spożywania, nie zdając sobie sprawy ze szkód, jakie może wyrządzić naszemu organizmowi. Jeśli zdałeś sobie sprawę, że twoja energia nie jest taka sama lub szukasz sposobów na poprawę swojego zdrowia, zostań ze mną do końca tego filmu. Ujawnimy najczęstsze błędy popełniane podczas spożywania cytryny i pokażemy, jak prawidłowo ją stosować, aby cieszyć się wszystkimi jej zaletami. Rozdział pierwszy. Ukryta moc cytryny dla zdrowia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, jak cytryna, zwykły owoc, może być tak potężnym, naturalnym lekarstwem dla twojego organizmu? Trudno to sobie wyobrazić, ale cytryna może zrobić znacznie więcej niż tylko dodać odrobinę smaku do posiłków lub odświeżyć napoje. Cytryna może poprawić trawienie, wzmocnić układ odpornościowy, zwalczać stany zapalne, a nawet chronić serce. Jednak jak w przypadku każdego naturalnego środka leczniczego, niewłaściwie stosowana może stanowić zagrożenie dla zdrowia. Wiele osób popełnia błędy podczas spożywania cytryny, błędy, które mogą zniwelować jej zalety, a nawet spowodować uszkodzenie ciała. Czy wiesz na przykład, że cytryna rozcięta i pozostawiona na powietrzu może stać się wrogiem twojego organizmu? Albo że po zmieszaniu z cukrem lub sztucznymi słodzikami cytryna traci część swoich pozytywnych właściwości? To tylko niektóre z błędnych przekonań, które mogą zmienić zwykłą cytrynę w coś szkodliwego. W tym filmie ujawnimy główne błędy popełniane przez wiele osób podczas spożywania cytryny i pokażemy, jak można ich uniknąć, aby naprawdę cieszyć się wszystkimi zaletami tego owocu. Na koniec dowiesz się również, jak zmaksymalizować leczniczą moc cytryny, łącząc ją z innymi naturalnymi składnikami, aby uzyskać jeszcze bardziej niesamowity efekt. Zostań ze mną, ponieważ zmiana sposobu spożywania cytryny może odmienić Twoje zdrowie od wewnątrz. Rozdział drugi. 8 największych błędów związanych z cytryną, których nie powinieneś popełniać. Cytryna, jeśli jest spożywana prawidłowo, może przynieść wspaniałe korzyści dla organizmu, ale jeśli jest używana w niewłaściwy sposób, może mieć negatywne skutki, szkodząc zdrowiu. Zacznijmy od najczęstszych błędów. Jednym z błędów popełnianych przez wiele osób jest pozostawienie przekrojonej cytryny na wiele godzin lub nawet dni przed jej spożyciem. Może się to wydawać nieszkodliwe, ale cytryna szybko traci swoje właściwości przeciwutleniające, gdy tylko zostanie przekrojona, a to, co kiedyś było naturalnym lekarstwem, może przekształcić się w coś szkodliwego dla organizmu.
Innym błędem jest dodawanie cukru lub sztucznych słodzików do soku z cytryny, co neutralizuje jego zalety, a także karmi złe bakterie w jelitach i przeciąża wątrobę. Rozwiązanie jest tutaj proste. Za każdym razem, gdy spożywasz cytrynę, unikaj używania sztucznych słodzików lub rafinowanego cukru, a jeśli musisz ją słodzić, preferuj naturalne opcje takie jak miód lub stevia. Kolejnym dużym błędem jest używanie aluminiowych naczyń do wyciskania cytryny. Kwas cytrynowy zawarty w cytrynie reaguje z aluminium, uwalniając metale ciężkie, które są toksyczne dla organizmu. Aby uniknąć tego ryzyka, należy zawsze używać szklanych plastikowych lub wykonanych ze stali nierdzewnej przyborów. Innym poważnym błędem jest spożywanie zbyt dużej ilości cytryny. Chociaż cytryna jest niezwykle zdrowa, spożywana w dużych ilościach, może powodować podrażnienie żołądka, nadwrażliwość zębów, a nawet odwodnienie. Zaleca się spożywanie nie więcej niż 2 cytryn dziennie i jeśli to możliwe, rozcieńczanie ich wodą w celu zmniejszenia ich kwasowości. Częstym błędem jest wystawianie się na słońce zaraz po spożyciu cytryny. Cytryna zawiera substancje, które w połączeniu ze światłem słonecznym mogą powodować oparzenia i plamy na skórze, dlatego przed wyjściem na słońce należy dokładnie umyć ręce lub inne miejsce, które miało kontakt z cytryną. Inną złą praktyką jest picie wody z cytryną i natychmiastowe mycie zębów. Kwas zawarty w cytrynie tymczasowo zmiękcza szkliwo zębów, a szczotkowanie zębów bezpośrednio po nim może spowodować zużycie szkliwa i zwiększyć nadwrażliwość zębów. Zaleca się odczekanie co najmniej 30 minut po spożyciu cytryny przed umyciem zębów. Ponadto spożywanie cytryny w bardzo gorących potrawach może być również szkodliwe, ponieważ ciepło niszczy dużą część jej składników odżywczych, takich jak witamina C, która jest niezbędna dla układu odpornościowego. Wreszcie wiele osób spożywa cytrynę samodzielnie, bez łączenia jej z innymi pokarmami, co może zwiększać kwasowość żołądka i powodować dyskomfort trawienny, szczególnie u osób z problemami żołądkowymi. Rozwiązaniem jest spożywanie cytryny z innymi naturalnymi produktami spożywczymi, takimi jak owoce, warzywa lub herbaty. Unikanie tych prostych błędów może zapewnić maksymalne wykorzystanie wszystkich zalet cytryny bez narażania zdrowia. Powiedz mi teraz, czy kiedykolwiek popełniłeś któryś z tych błędów podczas spożywania cytryny. Skomentuj poniżej, w jaki sposób włączyłeś cytrynę do swojej diety w zdrowy sposób i podziel się swoimi wskazówkami, jak cieszyć się wszystkimi zaletami tego owocu. Rozdział 3. Jak zmaksymalizować korzyści zdrowotne cytryny.
Teraz, gdy wiemy już, jakie są główne błędy podczas spożywania cytryny, nadszedł czas, aby dowiedzieć się, jak zmaksymalizować jej korzyści i wykorzystać ją w najbardziej efektywny sposób. Cytryna sama w sobie jest jednym z najpotężniejszych pokarmów natury, ale w połączeniu z innymi naturalnymi składnikami jej działanie jest zwielokrotnione. Zacznijmy od doskonałego połączenia dla zdrowia organizmu cytryny z kurkumą i czarnym pieprzem. Kurkuma jest jednym z najsilniejszych naturalnych środków przeciwzapalnych, a jej działanie staje się jeszcze bardziej skuteczne w połączeniu z cytryną. Czarny pieprz poprawia wchłanianie kurkuminy, głównego aktywnego związku kurkumy. Razem te trzy substancje tworzą naturalny środek, który zwalcza stany zapalne, wzmacnia układ odpornościowy i poprawia trawienie. Aby przygotować napój, wystarczy wycisnąć pół cytryny do szklanki ciepłej wody, dodać pół łyżeczki kurkumy w proszku i szczyptę czarnego pieprzu. Pij tę mieszankę najlepiej rano na pusty żołądek, aby uzyskać najlepsze rezultaty. Innym skutecznym połączeniem jest cytryna z miodem i imbirem, która wzmacnia odporność, zwalcza przeziębienia i poprawia trawienie. Miód ma właściwości antybakteryjne, a imbir jest doskonałym środkiem przeciwzapalnym. Aby przygotować napój, podgrzej filiżankę ciepłej wody bez gotowania, dodaj sok z połowy cytryny, łyżeczkę miodu i mały kawałek startego imbiru. Dobrze wymieszaj i wypij jeszcze ciepłą wodę. Ta mieszanka pomaga złagodzić ból gardła i wzmocnić układ odpornościowy, szczególnie w chłodniejsze dni lub gdy odczuwasz pierwsze objawy grypy. Innym doskonałym połączeniem jest cytryna z czosnkiem, który ma działanie detoksykujące i pomaga chronić serce. Czosnek jest naturalnym antybiotykiem, który pomaga obniżyć poziom złego cholesterolu i poprawić krążenie krwi. Aby przygotować napój, wyciśnij pół cytryny do szklanki ciepłej wody, zmiażdż ząbek czosnku i dobrze wymieszaj. Wypij tę mieszankę przed snem, aby zmaksymalizować efekt detoksykacji. Dzięki tym prostym kombinacjom możesz w pełni wykorzystać cytrynę i zagwarantować sobie jeszcze większe korzyści zdrowotne. Możesz również użyć skórki z cytryny, która zawiera związki przeciwnowotworowe i przeciwzapalne. Zawsze preferuj organiczną cytrynę i aby używać jej bezpiecznie, zetrzyj skórkę do soków sałatek lub herbat, ale unikaj używania wrzącej wody, ponieważ witamina C jest tracona w wysokich temperaturach. W ten sposób w pełni wykorzystasz zalety cytryny zarówno w postaci płynnej, jak i w skórce, gwarantując pełny efekt leczniczy dla Twojego organizmu.
Rozdział 4. Cytryna jako sprzymierzeniec w zapobieganiu chorobom przewlekłym. Cytryna jest jednym z najpotężniejszych pokarmów zapobiegających chorobom przewlekłym. Jej alkalizujące i detoksykujące działanie pomaga zrównoważyć pH organizmu, co jest niezbędne do zmniejszenia stanu zapalnego i zapobiegania wielu schorzeniom. Kwasowość cytryny, choć może wydawać się problemem dla osób cierpiących na zapalenie żołądka lub refluks w rzeczywistości, ma alkalizujący wpływ na organizm, gdy jest metabolizowana. Oznacza to, że może pomóc zmniejszyć kwasowość krwi, zapobiegając przewlekłym chorobom zapalnym, takim jak zapalenie stawów, choroby serca, a nawet niektóre rodzaje raka. Wysoka zawartość witaminy C wzmacnia układ odpornościowy, czyniąc organizm bardziej odpornym na infekcje wirusowe i bakteryjne. Ponadto witamina C jest silnym przeciwutleniaczem zwalczającym wolne rodniki, które powodują przedwczesne starzenie się komórek i rozwój chorób zwyrodnieniowych takich jak choroba Alzheimera i Parkinsona. Regularne spożywanie cytryny oprócz ochrony przed przeziębieniem i grypą może również poprawić krążenie krwi, zmniejszając ryzyko problemów z sercem i nadciśnienia. Obecność potasu w cytrynie jest również ważną zaletą, ponieważ pomaga regulować ciśnienie krwi poprzez równoważenie poziomu sodu w organizmie. Przyczynia się to do zapobiegania chorobom układu krążenia, takim jak zawały serca i udary mózgu. Ponieważ jest bogata w błonnik, zwłaszcza w skórce cytryna, poprawia również pracę jelit i zwalcza zaparcia. Ponadto błonnik pomaga kontrolować poziom cukru we krwi, zapobiegając cukrzycy typu 2. Cytryna jest zatem nie tylko orzeźwiającym owocem, ale także niezrównanym sprzymierzeńcem w zapobieganiu chorobom przewlekłym, działając jako prawdziwy obrońca zdrowia. Rozdział 5. Jak cytryna może pomóc schudnąć i poprawić metabolizm? Jeśli szukasz naturalnego sposobu na przyspieszenie metabolizmu i utratę wagi, cytryna może być odpowiedzią, której szukasz. Ten wspaniały owoc ma bezpośredni wpływ na metabolizm, pomagając skuteczniej spalać tłuszcz. Regularnie spożywana cytryna stymuluje produkcję żółci w wątrobie, co ułatwia trawienie tłuszczów i eliminację toksyn z organizmu. Poprawia to trawienie i zwiększa tempo metabolizmu, powodując, że organizm spala więcej kalorii w ciągu dnia. Ponadto cytryna ma niski indeks glikemiczny, co oznacza, że pomaga kontrolować poziom cukru we krwi, zapobiegając skokom insuliny i przyczyniając się do utraty wagi. Połączenie cytryny z ciepłą wodą, zwłaszcza spożywane z samego rana na czczo, jest powszechnie zalecane przez dietetyków, ponieważ pomaga przyspieszyć metabolizm, zwiększyć sytość i zmniejszyć apetyt, zapobiegając nadmiernemu spożyciu kalorii w ciągu dnia.
Ponadto cytryna ma naturalne działanie moczopędne, pomagając organizmowi wyeliminować zatrzymane płyny i zmniejszyć obrzęk. Uczucie lekkości i energii zapewniane przez spożycie cytryny sprawia, że wiele osób czuje się bardziej skłonnych do uprawiania aktywności fizycznej, co dodatkowo wspomaga utratę wagi i wzmocnienie organizmu. Aby zmaksymalizować korzyści płynące z cytryny dla utraty wagi, należy połączyć ją ze zbilansowaną dietą i regularnymi ćwiczeniami. Cytryna sama w sobie jest już potężnym sprzymierzeńcem w odchudzaniu, ale w połączeniu z innymi, zdrowymi nawykami jej działanie może być jeszcze silniejsze. Co więcej, jej moc przeciwutleniająca pomaga zwalczać przedwczesne starzenie się skóry, czyniąc odchudzanie zdrowszym i przyjemniejszym doświadczeniem. Jeśli szukasz naturalnego sposobu na przyspieszenie metabolizmu i osiągnięcie swoich celów zdrowotnych, cytryna powinna być częścią twojej codziennej rutyny. Powiedz mi teraz, czy próbowałeś spożywać cytrynę, aby przyspieszyć swój metabolizm. Skomentuj poniżej, w jaki sposób włączyłeś cytrynę do swojej rutyny i podziel się wynikami, które osiągnąłeś. Rozdział 6. Cytryna i jej działanie. Przeciwdrobnoustrojowe naturalne lekarstwo na infekcje. Cytryna to znacznie więcej niż tylko owoc cytrusowy. Ma silne właściwości przeciwdrobnoustrojowe i przeciwgrzybicze, które pomagają chronić organizm przed infekcjami wywoływanymi przez wirusy, bakterie i grzyby. Witamina C zawarta w cytrynie, znana ze swojego działania przeciwutleniającego, wzmacnia naturalne mechanizmy obronne organizmu, umożliwiając układowi odpornościowemu skuteczniejszą walkę z infekcjami. Cytryna ma również działanie przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe, dzięki czemu jest bardzo skuteczna w zwalczaniu powszechnych chorób, takich jak przeziębienie i grypa. Ponadto jej moc przeciwdrobnoustrojowa jest przydatna w leczeniu poważniejszych infekcji, takich jak infekcje dróg moczowych i jelit. Cytryna może pomóc oczyścić układ trawienny, zwalczając infekcje jelitowe i eliminując toksyny nagromadzone w organizmie. Oczyszczające działanie cytryny jest wzmocnione przez jej działanie moczopędne, które zwiększa produkcję moczu, ułatwiając eliminację szkodliwych substancji z organizmu. Dla osób cierpiących na infekcje dróg oddechowych, takie jak ból gardła lub kaszel, cytryna jest doskonałą naturalną opcją leczenia, ponieważ pomaga złagodzić objawy i wzmocnić układ odpornościowy. Mieszanie cytryny z miodem i imbirem na przykład jest bezkonkurencyjną kombinacją do zwalczania stanów zapalnych i poprawy zdrowia układu oddechowego.
Ze względu na wysoką zawartość kwasu cytrynowego, cytryna jest również skuteczna w eliminowaniu grzybów i bakterii, które mogą namnażać się w jamie ustnej, zapobiegając takim problemom jak owrzodzenia, zapalenie dziąseł, a nawet nieświeży oddech. Stosowanie cytryny jako naturalnego środka zapobiegającego lub leczącego infekcje jest starożytną i sprawdzoną praktyką, która do dziś pozostaje wysoce skuteczna. Co więcej, ponieważ jest to tak łatwo dostępny składnik, cytryna staje się prostą i niedrogą opcją dla tych, którzy chcą poprawić swoje zdrowie w sposób naturalny i bez uciekania się do leków chemicznych. Cytryna jest zatem niezrównanym sprzymierzeńcem w walce z infekcjami i we wzmacnianiu układu odpornościowego, co czyni ją niezbędną w każdej strategii zapobiegania chorobom. Teraz, gdy znasz już wszystkie niesamowite zalety cytryny i wiesz, jak uniknąć najczęstszych błędów podczas jej spożywania, nadszedł czas, aby wykorzystać tę wiedzę w praktyce. Pamiętaj, że zdrowie zaczyna się od świadomych wyborów i małych zmian, które mogą mieć duży wpływ na twoje samopoczucie. Zacznij stosować te wskazówki już dziś i poczuj korzyści dla swojego zdrowia i energii. Nigdy nie jest za późno, by zacząć o siebie dbać. Zasługujesz na życie pełne zdrowia i witalności. Teraz chcę wiedzieć od ciebie, którą z cytrynowych wskazówek zaczniesz stosować w praktyce jako pierwszą. Skomentuj poniżej i podziel się z nami swoimi doświadczeniami. A jeśli spodobała Ci się ta treść, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i aktywować dzwonka, aby otrzymywać więcej cennych wskazówek takich jak ta. Wyruszmy razem w tę podróż wellness.